Zrobimy na... Ucina mnie, nie? Ten zajebisty. Weź sobie niewolnika, nazwij go.
No.
Mm, zrobimy na, już zaraz zrobimy na niego secik.
Już nazwałem go.
Chodź tu przy kowalu stań. Wiesz, gdzie jest kowal?
Na górze?
Na górze, no. Tu na górze, o, no i jesteś obok mnie.
No.
Dawaj z tym niewolnikiem tutaj, ubierzemy go. Secik.
No ale on kurwa tu nie chce przyjść. Wziąłem go, podążaj za. Dobra, we, wezmę go kurwa tak.
Pod łapę go weźmiesz?
Ta, wezmę go gdzieś tu postawię. No gdzie go kurwa, nie mogę.
Nie wiem, czy go postawisz tu. Tu możesz go nie postawić.
Właśnie nie chcę mi dać. O, było.
Dobra, gdzie on jest? Gdzie on jest?
Tu.
Gdzie tu? Tu. To jest ten.
Tutaj, tu, tu, tu.
Ktoś zajebał tosta z papier...
No.
<laughs> parapetu.
Parapetu.
Ja pierdolę. <laughs> Dobra. Eee...
Co zajebał?
Tosta.
Kto zajebał to, to z parapetu.
Tobie?
<laughs> Ej, kurwa.
<laughs>
Zajebał.
No, tak nazwał niewolnika, kto zajebał, no. I tak jak ja mam swojego niewolnika osobisty przydupas pana Marszala, tak on sobie nazwał jakoś inaczej. Kurwa.
<laughs>
Czekaj. Musimy dać mu pałkę, kurwa. Tarczę, pałki. To, dobra. I ten do niewolnika zawsze daje się to leczenie, co tu jest. Widzisz te, ten klejk. Zawsze on musi mieć, niewolnik musi mieć zawsze klejk. Dobra, dam twojemu to, niewolniku.
O, no ma trzy, dziesięć cztery do siły.
O, patrz, i dajemy mu pałkę, dajemy mu ten klejk i jest dobry wtedy. Dobra.
Naciśnij na niego. Na kwadratem, naciśnij kwadrat na niego, na niewolnika.
Podążaj za mną. No.
I z kolei, czekaj. Badyl chuju jebany. <laughs> Chuj ci w pizdę. <laughs> Ty kurwa oglądasz mnie? Dobra, w każdym razie słuchaj. Klikasz na niego. Przede wszystkim nigdy nie klikaj zerwij więź, bo tu masz w szkole zerwij więź. Nie można, nie, nie klikaj nigdy tego, bo on sobie pójdzie z całym staffem.
No.
Wiesz? Już go nigdy nie odzyskasz.
Nie no, podążaj za, tak?
Rozumiesz? Tak, podążaj za, tylko pamiętaj, żebyś nie kliknął przypadkiem zerwij więź, bo już nigdy nie wróci do ciebie, nie? I patrz, i kwadrat trzymasz na nim i jest takie coś jak zachowanie.
Nie, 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 spokojnie.
Kliknij sobie na zachowanie.
No.
Masz takie starcie i taktyka.
Starcie, taktyka.
Wchodzi w starcie. I tu masz, widzisz, w starciu masz różne do wyboru, nie?
No.
Masz broń mnie, pilnuj obszaru, atakuj wszystkich wrogów.
Mhm.
Ustaw sobie, żeby atakował wszystkich wrogów. No i tyle. I to jest jed... każdego niewolnika, którego bierzesz z domu, zawsze coś takiego musi mieć, nie? Tak musisz brać go, nie? Każdego niewolnika.
No i dobra.
Druga sprawa teraz tak. Yy, chodź, zrobimy secik pod uciek.
Łóżko miało być i skrzynia.
A właśnie, łóżko. Łóżko. Skrzynka i łóżko. Gdzie kurwa mamy tutaj w ogóle? Pokaż. Chyba wszystko przepierdolone. Mm. Nie, już nie gra nikt na twoim koncie, Badyl. Już nie. Eee, eee, ach, leży. Gruby? Gruby. Wow. Eee, dobra, w każdym razie... Kurwa mać, jakie tu łóżko sobie zaklepiesz? Dobra, zaklep sobie to łóżko, ja je wezmę na, na razie. Czekaj. Masz, sobie potem zrobi to łóżko. Weź to łóżko. Z ziemi.
No.
I weź yy, gdzieś to łóżko postaw, tylko nie tak na środku, kurwa, tej chaty. Tylko może, o, tutaj postaw, obok niego, tu, przy garbarni.
To tak jakoś?
O, no dokładnie tak. No i dobra, i zaraz ci zrobimy tu skrzyneczkę. Czekaj. Pamiętam, że gdzieś... Kurwa mać, on wszystkie skrzynki postawiał.
Czekaj, już ci dam skrzynkę. Masz. Tu skrzyneczkę już ci wkładę. Czyk, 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 czyk. I ciach. Pyk, blokujemy. Wkładaj cały swój staw, co masz na sobie, bronie, nie bronie, wszystko wkładaj tam do tej skrzyneczki. Mm.
O, jeszcze lepiej.
Zdolny. Wiem, jak można rozjebać konsolę P S trzy, ale... No. Chodź.
No, zdjąłem pizdu wszystko.
Tu masz takie coś. Sety do udźwigu. To jest górne skrzynki, widzisz? Czekaj, poszukaj takie... O, tutaj jest, dobra, słuchaj. Tu otwórz to niepełne zbroje, widzisz? Tu masz taką skrzynkę. Pełne zbroje? Czekaj. O, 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 o.
Jak?
Tu masz te dwie skrzynki boczne. Po prawej stronie, gdzie stoję na wprost mnie na górze. Widzisz te dwie skrzyneczki?
A, na górze.
Na górze, no.
Po prawej stronie?
Widzisz?
Kurwa, przerywasz strasznie, ja cię nie słyszę w ogóle. No. To co ja mam wziąć?
Widzisz te spodnie, buty i te i rękawice? W tej skrzynce prawej? Tej drugiej skrzynce, tej pierwszej po prawej, no.
Pierwszej po prawo? Dobra, pierwszej.
No.
To, to wszystko na szaro, tak?
Nie. Do.
To? No przerywa.
Ale pier... Nie ma.